Jest 5:30 rano, Denver, Colorado. Witam, blisko mój dom. Dzień dobry, Polska. Wszystko dzień ja obudził się bardzo wcześnie tutaj i idź na rowera i idź do spacer. I dzisiaj jest bardzo piękna pierwszy świat dzień, rozumiesz? Pierwszy raz słońce spała też <laughs> i jest bardzo piękna tutaj. I tylko ja, Danny tutaj, nie ludzi, nic. Bardzo fajny park. Wow, bardzo fajny start moje dni, moje dzień i proszę, miłego dnia.